Szanowni Państwo, a teraz zaproszę prelegenta, który prywatnie uprawia wspinaczkę sportową, a zawodowo wspina się cyfrowo. I właśnie teraz powoli się będzie wspinać tutaj do nas na scenę. To Krzysztof Wróbel, CEO firmy Verb, platformy, która pozwala na tworzenie interaktywnych awatarów 3D, które tak naprawdę pracują w przestrzeni 24 godziny na dobę. O tych awatarach między innymi opowie nasz kolejny prelegent, którego powitajcie brawami oczywiście.
Super, dziękuję za przedstawienie. No myślę, że te schodki musiały być tak z 10 razy wyższe, żeby te moje umiejętności wspinaczkowe się trochę bardziej przydały. <laughs> Ale tak, to, o czym wam opowiem, to jest dosyć nowy temat, no też w dziedzinie, która jest teraz bardzo na czasie, czyli sztuczna inteligencja. No i tak jak już zapowiedzieliście, wiecie, że się wspinam, natomiast pewnie może was zastanawiać, jaki jest mój background. Myślę, że tak trochę obok tej konferencji, bo to jest przede wszystkim background mocno technologiczny. I w sumie tak sobie dzisiaj myślałem, jaki był taki pierwszy moment, który mnie jakby skierował na tą ścieżkę zawodową i to był moment, w którym pojawił się iPhone. I trochę się cieszę, do tego za chwilę nawiążę, dlaczego czuję, że znajdujemy się w podobnym momencie, czyli takim, kiedy nowe urządzenie, nowa technologia zaczyna otwierać zupełnie nowe możliwości budowania produktów cyfrowych. Też jest QR kod do mojego LinkedIna, gdyby ktoś chciał, czy tutaj z obecnych na sali, czy oglądających nas w internecie, połączyć się ze mną. Więc tak, no zakładam, że pewnie większość z Was miała okazję już spróbować skorzystać z ChatGPT, napisać posta, artykuł, czy też po prostu poszukać jakiejś informacji na temat jakiejś firmy. Tutaj mam przygotowany dla Was przykład poszukiwania porady produktowej. Tutaj w tym przypadku właśnie szukam sobie produktu chyba do suchej cery. I to jest taki typowy, powiedzmy, experience korzystania z ChatGPT. ChatGPT zaczyna się produkować, on oczywiście ma tam dużo różnej wiedzy z internetu na temat różnych produktów, nie zawsze aktualnej, bo jak sami pewnie mieliście okazję korzystać tam, nie wiem, dużo, dużo wcześniej, czyli tam z rok temu, to często okazywało się, że te informacje nie są aktualne. Produkt typu ChatGPT bardzo się poprawił. Te modele językowe, które tam są pod spodem, one oczywiście są cały czas dotrenowane, dodatkowo są różne integracje, teraz ChatGPT już potrafi przeczesywać internet. No i tak jak widzicie, on już coś poradził, jakiego typu produkty są potrzebne, żeby właśnie zadbać o swoją cerę. I tu w tym przypadku tak, szukamy jeszcze <laughs> jakichś konkretnych produktów. No i on zaczyna się produkować dalej, czyli szuka jakieś już konkretne marki produktów, które już potencjalnie możemy jako klient kupić. To trochę oczywiście trwa. Czasami szybciej, czasami wolniej, sami pewnie wiecie, w zależności od tego, jak bardzo obciążone są serwery.
Chciałbym dojść jeszcze do ostatniego punktu, którym będzie zapytanie o produkty dostępne w konkretnym miejscu, czyli konkretnie w przypadku sklepu Rossmann. Mieliśmy akurat taki pilotaż, więc za chwilę później do tego wrócę. Tutaj, jak widzicie, jest jakieś poszukiwanie produktów. On coś tam znajdzie. Natomiast znajdzie to, co się pojawiło na stronie internetowej, czyli nie do końca będzie to zgodne ze stanem magazynowym i tak dalej, z konkretnym miejscem, do którego klient może się udać. I teraz o co chodzi z tym czatem GPT? Chat GPT to jest prywatny asystent, to jest dla konsumentów, dla klientów. I to nie jest coś, co działa na korzyść naszego biznesu, przynajmniej niekoniecznie. Zostawiamy trochę to losowi, a pewnie w przyszłości trochę polityce czatu GPT na zasadzie być może która marka więcej zapłaci, tym częściej będzie rekomendowana przez chat GPT do użytkowników. No i teraz oczywiście jesteśmy w tym dniu, o którym powiedziałem, taki iPhone moment, jak ja to nazywam, typu czy dzisiaj mamy tą rewolucję sztucznej inteligencji. No i zaczynamy to od pewnych problemów, czyli tak naprawdę, zwłaszcza jeśli chodzi o zmiany pokoleniowe, ludzie młodzi coraz mniej chętnie garną się do takich prac na pierwszej linii, typu właśnie recepcja, typu jakaś obsługa w sklepie i tak dalej, i tak dalej. Tym samym po prostu coraz droższe jest zbudowanie takiego ludzkiego personelu, który właśnie chcemy być może budować coraz lepsze doświadczenie użytkownika, a one są potrzebne, ponieważ my jako ludzie, jako cywilizacja coraz bardziej korzystamy z życia, zamiast kumulować po prostu pieniądze, no i właśnie czy chodzimy do sklepów, czy na jakieś zabiegi spa, czy wyjeżdżamy do różnych krajów zwiedzać. No i ta cyfrowa transformacja się zaczęła i ona w szczególności teraz bardzo przyspiesza dzięki tym modelom językowym, takich jak wspomniany już GPT-4 na przykład. Jest to bardzo potężny model, jak pewnie mieliście okazję zobaczyć w ostatnich demo. No i coraz bardziej i coraz więcej biznesów szuka tego interfejsu takiego konwersacyjnego do tego, żeby zautomatyzować właśnie tą obsługę sprzedaży czy obsługę klienta. No i to są rynki, w ogóle dane pokazują bardzo szybko rosnące, między 25 a 30%. Takim rynkiem nowym, który się tworzy, to jest właśnie ten rynek cyfrowych awatarów, o których za chwilę zobaczycie, co to właściwie jest, który rozwija się w tempie 40% rok do roku. No i właśnie przechodzimy do tych cyfrowych awatarów, czy też właśnie virtual beings. To jest najbardziej szerokie pojęcie obejmujące, powiedzmy, całość tego typu bytów. I tu wam pokażę przykład rozmowy z...
Cześć. Nazywam się Zuza, jestem wirtualną asystentką z Rossmann. Jak mogę Ci pomóc dzisiaj?
Teraz będę głosowo zadawał do niej pytanie.
Szukam kremu do suchej cery.
Czyli szukam produktu do suchej cery. Nie wiem, coś.
Ona oczywiście teraz chwilę się zastanawia, bo łączy się z bazą produktów.
Świetnie, mogę Ci polecić produkt od Isana, który doskonale sprawdzi się na suchą cerę. Isana Q10 przeciwzmarszczkowy krem pod oczy z tripeptydem, który nawilża i ujędrnia skórę. Pamiętaj jednak, że liczba moich produktów jest ograniczona, więc warto skorzystać z aplikacji Rossmann, aby sprawdzić większą liczbę produktów.
Więc to, co widzieliśmy tutaj, to jest właśnie już taki asystent stricte biznesu, czyli coś, co działa na korzyść biznesu, bo ma dostęp do bazy produktów, ma też informacje o tym, jakiego typu produkty najlepiej rekomendować, typu marka własna dla biznesu często ma większą marżę niż pozostałe rzeczy. No i jakiś scenariusz taki biznesowy, powiedzmy, oprócz tego na przykład ważnym elementem polityki Rossmanna jest aplikacja mobilna, która umożliwia też zakupy właśnie takie self-checkoutowe, więc to jest taki pełny scenariusz, powiedzmy, doświadczenia z wirtualną istotą uwzględniającą cele biznesowe. No i właśnie to jest to, co jest najważniejsze w wirtualnych istotach jako takich, że to jest uniwersalny interfejs, ponieważ każdy z nas od dziecka uczy się rozmawiać z drugim człowiekiem, tak samo naturalna dla nas jest rozmowa z cyfrowym człowiekiem, czy to będą właśnie osoby młode, czy to osoby starsze, nie ma problemu. I coś, co w dzisiejszych, powiedzmy, takim świecie, czy właśnie fizycznym, czy właśnie tym cyfrowym, dostarcza automatyczną, bardziej ludzką obsługę i coś, co w pełni możemy kontrolować jako biznes, coś, co możemy tak naprawdę skierować na te ścieżki biznesowe, na którym nam najbardziej zależy. No i teraz właśnie dochodzimy do tego, czym jest właściwie Verb <laughs> i tym moim momencie, dlaczego jestem tak bardzo podekscytowany tym momentem, tak samo jak w 2008 roku iPhone'ami.
Virtual beings are interactive 3D avatars.
Ponieważ tego typu rzeczy już można w pełni opakować w produkt.
It's an in-person-like customer interface for every communication channel.
Budowanie tego oczywiście samemu z klocków typu tam właśnie model GPT-4 czy inne modele, to jest jeszcze drugi proces.
バーベサ は24 時間365 日利用可能で、多言語を 話 すこともできます。
No i właśnie nasz startup dostarcza takie pełne opakowanie, czyli tych właśnie cyfrowych pracowników, nazwijmy to takich pierwszej linii, których właśnie można używać we
私たちはオールインワンのノー コードソリューションを 提供しています。
Ofrecemos una solución todo en uno sin código, pero usted puede transformar cualquier héroe de marca o chatbot existente en uno.
wspomnianych przeze mnie scenariuszach. No i to jest coś, co może działać 24/7, czyli tym samym jakby jeśli chodzi o tą próbę budowania właśnie tego doświadczenia użytkownika dostępnego 24/7 w sposób autonomiczny, oszczędza do 90% kosztów. Można już to w takim podstawowym scenariuszu uruchomić w mniej niż godzinę. No i tym samym jakby znacząco zwiększyć skalę obsługi biznesu, bo możemy tak naprawdę uruchomić to całkowicie w omnichannelu i właśnie w takim omnichannelu, który zaczyna się też w przestrzeni fizycznej, właśnie poprzez istotę, którą można na przykład wyświetlić na digital signage'u, który też jest często już obecny w wielu różnych miejscach. No i co to znaczy wytrenowanie tej postaci w ciągu jednej godziny?
Tak jak wspomniałem, no my jesteśmy produktem, jesteśmy platformą SaaS-ową, czyli właściwie dzisiaj po prezentacji możecie już zalogować się na naszą stronę i w ten sposób zakupić sobie licencję na tego typu produkt. Dostaje się do tego dashboard i dashboard służy właśnie do konfiguracji takich aspektów jak wygląd tej postaci, czy to ma być postać męska, żeńska, języki. Taka wirtualna istota może rozmawiać do pięciu języków jednocześnie i w ramach jednej konwersacji z użytkownikiem nawet przełączyć się z języka polskiego na angielski i skończyć na przykład na języku niemieckim. No i oczywiście ostatnim elementem jest wytrenowanie tej istoty o swoim biznesie i w takim podstawowym ujęciu to jest tak proste jak po prostu podanie jej adresu strony internetowej lub dorzucenie dokumentu typu FAQ lub jakiś manual, training script dla sprzedawców. No ale oczywiście w bardziej zaawansowanych scenariuszach możliwe jest też podłączenie własnego API do tego produktu. W momencie, kiedy mamy już to wszystko zasetapowane, to tak jak powiedziałem, mniej więcej około godziny wystarczy, żeby już sobie to zbudować, taką swoją osobowość, uspójnić ją z komunikacją marki, to możemy ją zacząć uruchamiać w wielu różnych kanałach. I my dostarczamy właśnie taką aplikację na Digital Signage, czyli coś, co właściwie wystarczy tylko zainstalować. Jeśli ma się już tego typu nośnik zainstalowany w sklepie, no to można skorzystać z tej aplikacji. Później można sobie dointegrować to w ramach takiej integracji mobilnej, na stronę internetową. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, na naszej stronie właśnie w prawym dolnym rogu też zobaczycie taką wersję webową. No i oczywiście przez ten aspekt takiej trójwymiarowości tej postaci dosyć naturalnym medium dla tego typu postaci jest też AR, VR i wszelkiego rodzaju metaversowe przestrzenie. Natomiast to, co jest najważniejsze w naszej filozofii, że virtual being jako taką reprezentację swojego biznesu buduje się raz, a później można ją uruchomić właśnie w wielu tych różnych kanałach jednocześnie, mając jakby upewniając się, że ta komunikacja i wizerunek będzie spójny między tymi kanałami i też doświadczenia klienta i właśnie klienci mogą bez problemu przełączać się z jednego kanału na drugi, czyli właśnie zacząć zobaczyć, zorientować się, że w ogóle coś takiego istnieje w tej przestrzeni fizycznej na takim ekranie, no ale później dokończyć sobie już tą rozmowę na przykład na własnym telefonie. No i tutaj opowiem trochę może o case studies, które mieliśmy okazję pracować, no bo przez aspekt produktowy mamy dużo różnych klientów, w sumie teraz najwięcej w Japonii, w Kanadzie i na Bliskim Wschodzie. To są rynki, które dosyć szybko jakby adaptują takie nowinki, powiedzmy. No Japonia to dosyć oczywiste, bo starzejące się społeczeństwo, a Bliski Wschód ma teraz bardzo mocną politykę inwestowania w AI, szeroko pojęty. No i mieliśmy okazję też uczestniczyć w wielu projektach, jak my to nazywamy, segmentu enterprise, czyli pracować z klientami hand in hand trochę nad tym, jak w ogóle takie doświadczenie klienta w oparciu o taki interfejs zbudować. Bo to też jest coś, czego jeszcze nikt tak naprawdę nie miał okazji przećwiczyć, przemyśleć i zbudować jakichś tak naprawdę badań na ten temat.
No i to, co się na pewno zorientowaliśmy, to technologia jest, jak my to nazywamy, vertical agnostic, czyli może być zastosowana w wielu różnych wertykałach, w wielu różnych branżach, jak sami sobie pewnie wyobrażacie, no bo to jest po prostu interfejs komunikacji. Natomiast są takie branże, które do tej pory nie miały okazji skorzystać, powiedzmy, z tego dobrodziejstwa cyfrowego świata, bo często dla nich jakby tym pierwszym elementem kontaktu klienta jest właśnie ta przestrzeń fizyczna, czyli wszelkiego rodzaju sklepy, czy jakieś właśnie property management, hotele, restauracje, tak, to są tego typu miejsca, w których no, ciężko jest wprowadzić technologię cyfrową, bo trzeba nauczyć właściwie klienta nowego zastosowania. No i nowym otwierającym się takim kierunkiem też jest bardzo popularny teraz digital branching, czyli trochę takie otwieranie typu w sektorze bankowym, otwieranie trochę takich cyfrowych wersji w fizycznym miejscu swoich placówek. No i takim case'em, który już właściwie robiliśmy ponad, no, prawie 2 lata temu, to jest właśnie case wprowadzenia asystenta do Żabki Nano. Tutaj było razem z wprowadzeniem takiego brand hero dla nich i wypracowaniem tej postaci Kumaj. Tutaj też chyba pojawi się filmik i może zaczniemy od filmiku, bo nie wiem, czy tam. A nie, to nawet ja dodałem, żeby mieć okazję opowiedzieć wam na czym to polegało. Były dwa moduły. Moduł zewnętrzny, który był już na zewnątrz, po to, żeby w ogóle zaciekawić i zbudować świadomość wśród klientów, że być może jest tam coś właśnie, z czym można pogadać. No i moduł wewnętrzny, do którego można było zadać wszelkiego rodzaju pytania, czy właśnie związane z jakimś tam, jakby w jaki sposób w ogóle korzystać z Żabki Nano, w której nie ma ludzkiej obsługi, jak i właśnie dodatkowo zapytać o jakieś produkty, czy właśnie co akurat w danym dniu jest w promocji. Tutaj mieliśmy bardzo ciekawe dane, ponieważ prawie no co czwarta osoba wchodząca w tym czasie pilotażu do Żabki w ogóle weszła w interakcję z tą naszą asystentem. No i to, co jest ciekawe pewnie, że nie dość, że mieliśmy okazję właśnie zaangażować tych użytkowników, to też stało się to trochę takim narzędziem do zrozumienia, o co w ogóle ludzie pytają w takim miejscu. Na przykład właśnie czego być może tam nie ma, a powinno być, jak pewnie widzieliście, bo widzę, że część osób się zaśmiała. No czy też właśnie o tego typu bardziej przyziemne rzeczy, które można by było wprowadzić, bo nie wiem, do tej pory nie było papieru toaletowego, a ludzie pytają o to, tak? Więc to jest tego typu na przykład wykorzystanie w przypadku Żabki Nano. Drugim ciekawym właśnie use case'em, tym wspomnianym, to co widzieliście akurat już było takie demo na potrzeby konferencji przygotowane, natomiast tu pokażę wam, jak wyglądało to faktycznie w praktyce w pilotażu z Rossmannem, który też właściwie ten pilotaż odbył się około 1,5 roku temu. Czyli w takim normalnym, to akurat jest wideo z Galerii Mokotów, mieliśmy właśnie sobie uruchomioną tego asystenta na takim ekranie Digital Signage. Jeśli klient podejdzie dostatecznie blisko, to już rozpoznaje sama ta nasza postać, że ktoś w ogóle się pojawił przed nią i ona zaczyna interakcję. To jest też taka duża różnica pomiędzy budowaniem doświadczeń z wirtualnymi istotami, które już przyciągają uwagę i już mogą zagaić w rozmowie, versus takie tradycyjne rozwiązania chatbotowe czy voicebotowe.
No i tu oczywiście też mamy mikrofon, czyli użytkownik ma możliwość zadania pytania, ale też zobaczycie, że na ekranie mogą pojawiać się sugestie tematów rozmowy, czy właśnie jakieś sugestie produktów. Tutaj chyba było znowu o to pytanie o rabat, czyli właśnie znowu nawigacja do aplikacji Rossmann Go, której właśnie po instalowaniu i w jaki sposób właśnie teraz istota tłumaczy, w jaki sposób ją zainstalować, w jaki sposób uzyskać tam dodatkowe 5% rabatu na zakupy. No i pewnie do tego momentu, zakładam, część z Was może się zaczęła już zastanawiać nad tym, czy można w takim razie zrobić taką cyfrową kopię człowieka, która będzie właśnie interaktywna i porozmawiać z samym sobą. I odpowiedź pewnie, jak widać, jest tak, bo tutaj widzicie na ekranie mojego klona. Jeden z pierwszych właśnie, to pewnie już ponad 2 lata temu, jak zaczęliśmy robić eksperymenty, czy to w ogóle jest możliwe. Łącznie z klonowaniem głosu, właśnie z klonowaniem tego wizerunku. Potem mieliśmy okazję jeszcze zrobić to dla kilku innych klientów. I za chwilę właśnie też puszczę wam nagranie. Najpierw puszczę, a później ewentualnie wytłumaczę pewnie.
I'm an AI assistant named Chris. I work with you at Verb, company building a platform offering the future of customer interface, interactive virtual beings like myself. I'm an interactive and conversational avatar.
Więc to, co mieliście okazję też usłyszeć, to jest mój sklonowany głos, który tak naprawdę wymagał podania w tamtym czasie 300 próbek głosu, 300 zdań. Oczywiście od tamtego czasu wiele się zmieniło. Teraz tak naprawdę na rynku mamy dwa takie mocne rozwiązania, jeśli chodzi o takie klonowanie głosu i też powiedzmy bezpieczne, compliance'owe, takie, że realnie można to wykorzystywać, a nie bawiąc się w deepfake'i czy w nielegalne klonowanie głosu jakichś takich open source'owych. Mowa o produktach Azure. Azure Speech ma właśnie taką bardzo dobrą usługę i chyba jedyną na ten moment, którą realnie można uruchomić na bardzo dużą ilość użytkowników i sesji. No i z rodzimego podwórka mamy przykład firmy Eleven Labs, która też pozwala na klonowanie głosu. I oczywiście, jak sobie wyobrażacie, no to stworzenie awatarów czy modeli 3D jest proste, no bo czy można właśnie wynająć do tego agencję i takich agencji w naszym tam networku partnerskim mamy kilka, więc oni są w stanie zrobić to dosłownie 100% odwzorowania osoby, no tylko że to jest jakby tam troszkę dłuższy proces. Natomiast ten MetaHuman, który akurat widzicie na ekranie, to było coś, co było stworzone tak naprawdę z filmiku 360, bo wystarczy zrobić po prostu prosty model twarzy i właśnie firma Unreal Engine udostępnia dzisiaj takie rozwiązanie, gdzie no może nie każdy, ale każdy, kto trochę potrafi obsługiwać tego typu narzędzia cyfrowe, 3D, silniki, to jest w stanie sobie takiego MetaHumana zrobić. No my w naszym produkcie mamy taką funkcję importowania tego typu awatarów, czyli w momencie, kiedy ktoś zrobi sobie takiego awatara nawet na własną rękę, no to może go przynieść do naszej platformy i no, przekształcić w taką interaktywną postać.
To tyle na ten moment. Mam jeszcze dla Was dwa linki właśnie, gdyby ktoś był zainteresowany samym platformą i naszym produktem, no to ten QR kod po lewej zaprowadzi Was do naszej platformy i po prawej z kolei QR kod, który zaprowadzi Was do filmiku, który no lepiej tłumaczy jeszcze tą wizję całą produktu, właśnie tego omnichannelu. Oczywiście pewnie w kuluarach też jeszcze będę tu przez chwilę, więc gdyby ktoś miał jakieś pytania, no to zapraszam i bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Krzysztof Wróbel, dzięki wielkie za interesującą prezentację i życzymy samych sukcesów w kolejnych wdrożeniach, w podbijaniu kolejnych rynków. A jakże jeszcze masz 10 sekund, chcesz coś powiedzieć? 10, 9. Okej, to ja wykorzystam twój czas.